Powiedz, bo jeszcze chciałabym do tego wrócić, bo oprócz tego, że jesteś sędzią Sądu Okręgowego, no to byłaś przecież prezesem Sądu Rejonowego w Mokotowie przez wiele lat i powiedzmy tutaj, że sędzia młodo wygląda, ale w rzeczywistości ma bardzo długi staż orzeczniczy, zatem nie, nie, nie stała się tym prezesem po dwóch czy trzech latach. I powiedz, jak właśnie wyglądała kwestia odwołania ciebie ze stanowiska prezesa, czy ona była zgodna z prawem? Jak ty na to patrzysz? Bo te działania w Warszawie były wyjątkowe.
Należy tutaj powiedzieć o całej tej akcji, która dotyczyła nie tylko mnie, ale też wielu innych prezesów sądów rejonowych oraz pani prezes Sądu Okręgowego i jej wiceprezesów pięciu.
Mhm.
To była szeroko zakrojona akcja. Wcześniej taka akcja miała miejsce w sądzie apelacyjnym, gdzie niejako, no też już nie będę wnikać w szczegóły, ale z dużą wątpliwością co do poprawności, zgodności z przepisami zastąpiono kierownictwo, które miało kadencję, nowym kierownictwem i też odbyło się to na, z, z poważnymi wątpliwościami. I potem po paru miesiącach, zgodnie z takimi naszymi oczekiwaniami, sprawa dotknęła już naszych sądów. Zabrano się do tego trochę, moim zdaniem, w sposób nieprofesjonalny, ponieważ raz, że złożono wnioski, w których nie było zarzutów merytorycznych co do naszej pracy, żadnych nie było zastrzeżeń co do tego, w jakiej kondycji były te sądy. Przynajmniej Sąd Rejonowy dla Warszawy Mokotowa, nie doczytałam się, żeby tam były jakieś zarzuty co do funkcjonowania sądu, którym miałam przyjemność siedem lat zarządzać. On był naprawdę w dobrym stanie i nie było tam ani konfliktów, ani też zatorów tak zwanych w pracy, bo praca szła bardzo wartko i sąd funkcjonował prawidłowo. Natomiast ogólnie napisano nam, że byliśmy właśnie wyłonieni przez pana ministra Ziobrę lata wcześniej według klucza politycznego i bez udziału samorządu sędziowskiego. Pragnę zauważyć, że przepisy nie nakazują udziału samorządu sędziowskiego, więc jakby tutaj no, ten zarzut był troszeczkę um, zadziwiający, bo, bo jeżeli coś nie jest zabronione przez prawo, no to jest zgodne z prawem, więc tutaj um, każdorazowo zapewne minister robił jakiś research i powoływał do danego sądu jakąś osobę. Zawsze to minister sprawiedliwości robił, przed panem Ziobrą robili to inni ministrowie i on też skorzystał z tego uprawnienia i potem już jakby normalnie pracowaliśmy. Pan minister Bodnar zapragnął zmiany i wskazał tutaj właśnie takie kryteria pozamerytoryczne. Dodatkowo nie przyjął do wiadomości ogólnie końcowo decyzji Kolegium Sądu Okręgowego, które zanegowało, zaopiniowało negatywnie jego zamiar odwołania nas, bo taki jest wymóg ustawowy, i potem jedyną szansą dla pana ministra obronienia swojego zamiaru odwołania nas było odwołanie się do Krajowej Rady Sądownictwa, z czego pan minister nie zechciał skorzystać, tylko wycofał te wnioski o nasze odwołanie, dał nam popracować kilka dni, a potem ponowił te wnioski oparte na identycznych pozamerytorycznych przesłankach.
Mhm.
W międzyczasie pan minister też zadbał o to, żeby to kolegium, które wcześniej zaopiniowało jego wnioski negatywnie, zmieniło skład osobowy. Tutaj doszło do gremialnego zawieszenia prezesów sądów rejonowych, którzy byli członkami dotychczasowego kolegium, co jest no, dosyć bulwersujące, dlatego że sędziego czy prezesa powinno się zawieszać wtedy, kiedy zachodzą naprawdę ważne podstawy, kiedy ktoś jest jakieś podejrzenie popełnienia przestępstwa, tudzież jakaś rażąca, rażące, rażąca niekompetencja danego prezesa.
Mhm.
Tymczasem nie zaistniały w mojej skromnej ocenie aż takie powody, żeby nas wszystkich zawieszać, ale było to właśnie jakby ukierunkowane na to, żeby się nas, mówiąc kolokwialnie, pozbyć z tego kolegium, nie pozwolić nam decydować. I już to drugie kolegium, które składało się najczęściej z przewodniczących z poszczególnych sądów, najstarszych stażem przewodniczących, no zaopiniowało te wnioski kolejne pana ministra pozytywnie i w ten sposób pan minister, omijając Krajową Radę Sądownictwa, odwołał nas. Więc jakby reasumując, to ta procedura no, nie była zgodna po prostu z obowiązującym prawem. I dlatego tutaj oczywiście my odeszliśmy od tych jakby działań i nie, nie, nie przykuliśmy się, mówiąc kolokwialnie, do tych gabinetów, tylko po prostu zostawiliśmy to wszystko i, i pracujemy normalnie jako sędziowie liniowi, już nie prezesi, ale niesmak pozostał, bo jednak po byłym Rzeczniku Praw Obywatelskich oraz po osobie, która jest profesorem prawa, oczekiwać by można przynajmniej przestrzegania obowiązujących przepisów, a tutaj są i były poważne wątpliwości, czy te przepisy były um, przestrzegane przy odwołaniu nas.
Mhm. Tak, no to jak to można by tak kolokwialnie powiedzieć, niezły numer pan minister zrobił, jak zobaczył, że, że wystarczy po prostu zawiesić i zmienić skład kolegium, no bo obawiał się najwyraźniej decyzji Krajowej Rady Sądownictwa, no bo gdyby się nie obawiał i miał merytoryczne zarzuty, to przecież by skierował taki wniosek.
Tak.
Też jest to bardzo ważne, co powiedziałaś, że te przesłanki dotyczące odwołania chyba wszystkich prezesów w skali kraju były identyczne. To było takie kopiuj wklej. Więc to też pokazywało, <laughs> tak, to też pokazywało, e, jaka jest tak naprawdę intencja działania e, Ministerstwa Sprawiedliwości i że jest tak naprawdę no, demolowany ten wymiar sprawiedliwości, bo to używamy tego, tego sformułowania, zresztą to są, zaczyna się właśnie od, od wymiany prezesów, a potem te działania idą dalej. W chwili obecnej przecież ministerstwo brzmiało nie tak dawno, tutaj <clears throat> Maciek pewnie nam też o tym powie, kwestia sabotażu konkursów, które są organizowane.
Tak.
Właśnie Maciej, powiedz nam o tym, jak to wygląda.
Znaczy, no to, to, to te wiadomości jakiś czas temu obiegły prasę, aczkolwiek oczywiście też no, jakiś dalej chyba idący sposób nie przebiły się, ale to też właśnie przykładem, egzemplifikacją tego było pismo znowu pana ministra Bodnara do, przynajmniej ja widziałem pisma, bo ono się pojawiało, jednego z prezesów sądów apelacyjnych. I teraz tak, jeśli chodzi w skrócie o procedurę nominacyjną, jeśli pojawia się nowe wolne stanowisko sędziowskie, których oczywiście minister Bodnar w ogóle już tych konkursów nie, nie ogłasza, bo mu się K R S nie podoba, natomiast no, konkursy rozpoczęte wcześniej gdzieś tam jeszcze sobie trwają, to sytuacja wygląda tak, że rola ministra ogranicza się wyłącznie do ogłoszenia o takim stanowisku, następnie no, zgłaszają się kandydaci i pałeczka, że tak powiem, przechodzi do rąk prezesa właściwego sądu, bądź to okręgowego, bądź apelacyjnego.
Mhm.
I ten prezes wyznacza osoby, które dokonują ocen, zwołuje kolegium sądu, kolegium opiniuje pozytywnie bądź negatywnie i dalej przekazuje sprawę do K R S u, który już jako konstytucyjnie uprawniony organ podejmuje stosowną decyzję. Zresztą decyzja K R S u jest przedmiotem kontroli Sądu Najwyższego. Nie zawsze tak było, zaznaczamy, prawda?
Mhm. Tak, tak.
No i generalnie w tym ostatnim przypadku mieliśmy do czynienia no, z działaniem zupełnie bezprawnym. Ja, ja bym to określił znowu, nie, nie wahając się użyć ostrzejszych słów, niebywałą wręcz bezczelnością ministra sprawiedliwości, który pisze do sędziów pismo. Co ciekawe, ono jest w swojej treści, ono było cytowane, ja to pismo widziałem w postaci P D F, ono jest zatytułowane Wytyczne do prezesów sądów, wytyczne, gdzie moim zdaniem nadzór administracyjny ministra sprawiedliwości nie sięga tej sfery, sięga sfery zarządzania sądem, ale nie sfery konkursów, gdzie generalnie prezes sądu jest jedynie organem pomocniczym wobec K R S u. I tam generalnie minister w tym piśmie mówi, no, że z uwagi na to, że ja mam jakieś wątpliwości wobec K R S u, bo były trzy uchwały Sejmu, a poza tym jakiś trybunał się w jakimś tam temacie wypowiedział, no to my uważamy, że K R S jest upolityczniona i nie wolno jej pozwolić prowadzić konkursów, więc ja sugeruję w ogóle, żeby się wstrzymywać z wyznaczeniem kolegiów do czasu, kiedy jakieś tam ustawy powstaną i będzie stan taki, jaki nam odpowiada. No i wprawdzie nie mam żadnego udziału w procedurze nominacyjnej, ale proszę przyjąć do wiadomości moje, moje sugestie. Jest to niesamowita bezczelność, ponieważ w tym momencie władza wykonawcza, minister sprawiedliwości, władza polityczna, no, w tym przypadku konkretnego ministra wręcz wyjątkowo upolityczniona, co, czego dowodzą wszelkie możliwe działania i wobec prokuratury krajowej, i wobec właśnie sądów, zwłaszcza warszawskich, mówi prezesom, jak mają postępować w tej konkretnej procedurach nominacyjnych, kiedy co więcej mamy do czynienia z jednoznaczną całkowicie regulacją ustawową, która mówi, że jeśli wpłynie już ocena kwalifikacji danego kandydata, prezes sądu zwołuje w ciągu czternastu dni kolegium. Zwołuje, znaczy ma obowiązek zwołać, więc oznacza to ni mniej, ni więcej, jak tylko to, że minister de facto podżega prezesów sądów do popełnienia przestępstwa urzędniczego w postaci niewiązania się z ustawowo
Dokładnie. Tak.